Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam was dzisiaj w sklepie 2 kwietnia 2022 roku i co? Dzisiaj mamy nową lotnię za 1200 diamentowy kucyś. Generalnie tą lotnię można też odebrać poprzez grę jedną na Epiku, także ciekawe. Zestaw ponadczasowe piaski za 200, za 2000, samum za 1200, Jatagan za 1200, Chrono za 400, Emblemat za 500. Dalej mamy Hacivata za 1500, Teatr Cień za 1200, Siekiera za 500, zestaw Hacivat za 2000, Sagana za 800, X-plozja za 1500, Przodek za 800, Bojowy Latawiec za 500, Kurczak za 500, Siadaj za 200, sztandarowe skiny, proszę bardzo, Balenciaga, zestaw Silk Sonic, Chloe Kim, o, podgłośnij muzykę też mamy, czyli pobudkę, Mój Świat, Rolex, Last Forever, Bim Bam Bum, wszyscy mnie lubią, skarpety, dawaj, pakiet BTS Dynamite, Hej tam, kurczak akrobacji, solówka na perkusji, budowanie, macarena, nie zaczynaj, Gangnam Style, dzikość. Tutaj te skinki, takie te, które reagują na muzykę, lśniąca drużyna za 2,5 tysiąca, impro bohaterka imprezy, diva imprezy, gwiazda imprezy i tutaj też jeszcze mamy podgłośnij muzykę, pakiet startowy i to tyle. Także co, jeśli sklep wam się podoba, to pamiętajcie, że stawić sobie koniecznie łapkę w górę, żółweczko do GGILEON w sklepie, a się z wami żegnam, siemaneczko.